Witam Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Właśnie jesteśmy podczas jazdy testowej samochodem marki Volkswagen. Jest to model Golf z silnikiem pojemności 1,4 litra, bezpośredni wtrysk, czyli TSI. Samochód dysponuje mocą 125 koni, został wyprodukowany w 2017 roku, a my zainstalowaliśmy tutaj instalację BRC Sequent SDI 2.0. W samochodzie został też zamontowany zbiornik oczywiście w miejsce koła zapasowego. Tutaj pojemność zbiornika jest to 55 litrów, 44 litry będziemy mieli do wyjeżdżenia. Auto na tym zbiorniku na pełnym tankowaniu w cyklu mieszanym z naciskiem na miejski przejedzie około 440 km. Ponieważ paliło 9 litrów benzyny, po zamontowaniu instalacji gazowej auto będzie palić 10 litrów gazu plus około litrowy dotrysk benzyny, bo wiadomo, auta z bezpośrednim wtryskiem muszą mieć ustawiony dotrysk paliwa. Także 1000 km przejechanych tym samochodem na benzynie to było 450 zł, a aktualnie na gazie razem z dotryskiem benzyny, czyli uwzględniając ten litr, mamy 250 zł, czyli na każde 1000 km przejechanych tym samochodem na gazie względem benzyny zaoszczędzimy dwie stówki. Instalacja do tego auta u nas w Energy Gaz Polska kosztuje 4600 zł. W tym przypadku zwróci się po przejechaniu około 23 tysięcy km. Ode mnie to wszystko, dziękuję bardzo. Zapraszam do obejrzenia filmiku z montażu instalacji w tym samochodzie, jak i śledzenia całego naszego kanału na YouTube oraz korzystania z naszych usług, czyli montażu i serwisu instalacji gazowych. Dziękuję.